Możliwość skraftowania name tagów, własne tekstury dla małych zwierząt, odświeżona tekstura i animacje królika oraz mam pewne wątpliwości, czy to aby na pewno jest autorski pomysł Mojangu, ale o tym w dalszej części filmu. Wszystkie te rzeczy to pierwsze funkcje do dropu dwadzieścia sześć kropka jeden, który ukaże się wiosną. Na początek zajmijmy się recepturą name taga. Kraftuje się go w taki sposób, że gdzieś tutaj albo tutaj obojętnie musimy postawić sobie papier, a na górze obojętnie jaki samorodek. Może być złoty, może być żelazny, może być miedziany, to nie ma znaczenia. Następnie warto zatrzymać się przy tym, że króliki mają teraz odnowioną teksturę oraz odnowioną animację. A teraz pora na najważniejszą część tego dropu, czyli małe zwierzęta. Dziewięć zwierząt doczekało się, y, unikatowej tekstury dla swoich maluchów i są nimi kurczak, świnia, owca, krowa, grzybowa krowa, kot, pies, ocelot i królik. Wszystkie te tekstury wyglądają kozacko, ale według mnie kilka wymaga jeszcze poprawy. Na przykład kurczak przez to, że je-, jego twarz jest umieszczona na jego ciele, nie może poruszać głową, a poza tym skrzydłami też nie porusza. Jest to naprawdę fajny pomysł, ale brzmi mi dosyć znajomo. Pamiętacie może Actions and Stuff, czyli ten tekstur pack, którego używam, który dodaje animacje i takie tam? A więc na Actions and Stuff przeteksturowane maluchy już są i to od ośmiu miesięcy. A teraz Mojang dodaje to do oryginalnych tekstur. Przypadek? Nie sądzę. I tym właśnie akcentem kończymy dzisiejszy filmik. Jak wam się podobało, to zostawcie suba i lajka. I napiszcie w komentarzu, co myślicie o tych nowościach. Ja już się z wami żegnam. Elo.